To będą ciekawe slajdy, mam nadzieję. Um, powiedzcie, jakie, jakie macie grupy branżowe, um, zawody, do których chcecie dotrzeć? W jakich zawodach pracują wasi klienci zwykle? Na pewno są jakieś takie typowe zawody, które, które chętnie kupują ubezpieczenia, które oferujecie.
Biura rachunkowe.
Super, czyli księgowość. Okej, fajnie. To jest punkt, bo akurat będzie za chwilę. To jeszcze jaka grupa zawodowa?
Rzeczoznawcy majątkowi.
Okej, to trudniej, ale fajnie, fajnie.
A funkcjonariusz publiczny?
Czyli ym, funkcjonariusz to brzmi...
Ten, który jest zobowiązany do ubezpieczenia.
Mhm. Super, fajne, czyli znacie dobrze swoją grupę docelową. Świetnie. To teraz zainspiruję Was wszystkich, mam nadzieję. Jest sposób, dzięki któremu możecie dotrzeć bardzo precyzyjnie do swojej grupy docelowej. Jak to zrobić? Nagrywać, bierzecie sobie telefon, ustawiacie go tak i mówicie do tego telefonu, jak nagrywa oczywiście. Hej, lekarzu z Poznania, czy wiesz, że możesz niskim kosztem zabezpieczyć się od, od odpowiedzialności cywilnej? Pomagam lekarzom z Poznania właśnie w tym. Zadzwoń, pomogę. To jest oczywiście przykład dostosowany do grupy docelowej, jaką są lekarze. To wideo wgrywasz sobie na swój fanpage na Facebooku i uruchamiasz kampanię płatną. jeden dolar dziennie. Jak ten jeden dolar dziennie znaleźć w budżecie, to za chwilę Wam powiem. I, i tą kampanię na Facebooku sobie ustawiasz tak, żeby była wyświetlana tylko i wyłącznie w Poznaniu w, pro, w promieniu czterdziestu kilometrów. E, można sobie wiek zawęzić, więc możemy wyświetlać z reklamą tylko dla lekarzy po stażu, albo tylko dla bardziej zaawansowanych wiekowo lekarzy, albo tylko dla młodszych. Jeżeli mamy lepszy kontakt z mężczyznami, to możemy tą reklamę wyświetlać mężczyznom lub kobietom. Natomiast magia dzieje się w y, sekcji, która się nazywa szczegółowe opcje targetowania. Ponieważ Facebook zbiera o nas mnóstwo informacji. My je podajemy um, tak naprawdę bez żadnych obaw um, i zbiera Facebook sobie też informacje o tym, jakie mamy stanowisko zawodowe. I wielu ludzi podaje faktycznie to stanowisko zawodowe, w którym jest aktywny. I ludzie podają faktycznie, że są lekarzami, więc możecie wyświetlać bardzo sprecyzowany komunikat marketingowy. Hej, lekarzu z Poznania, pomogę Ci w Twoim problemie. Ten komunikat możecie wyświetlać do bardzo sprecyzowanej grupy odbiorców e, geograficznie i kontekstowo za grosze.